Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus, widząc tłumy, wyszedł na górę, a gdy usiadł, przystąpili do Niego Jego uczniowie. Wtedy otworzył swoje usta i nauczał ich tymi słowami. Błogosławieni ubodzy w duchu, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie. Błogosławieni, którzy się smucą, albowiem oni będą pocieszeni. Błogosławieni cisi, albowiem oni na własność posiądą ziemię. Błogosławieni, którzy łakną i pragną sprawiedliwości, albowiem oni będą nasyceni. Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią. Błogosławieni czystego serca, albowiem oni Boga oglądać będą. Błogosławieni, którzy wprowadzają pokój, albowiem oni będą nazwani synami Bożymi. Błogosławieni, którzy cierpią prześladowanie dla sprawiedliwości, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie. Błogosławieni jesteście, gdy ludzie wam urągają i prześladują was, i gdy mówią kłamliwie wszystko złe na was z mego powodu. Cieszcie się i radujcie, albowiem wielka jest wasza nagroda w niebie. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste. Alleluja, alleluja, alleluja.
Kiedyś ojciec Piotr Rostworowski, taka legendarna postać w Kościele Polskim w dwudziestym wieku, który był przez wiele lat benedyktynem w Tyńcu, potem został też przeorem kamedułów niedaleko Tyńca na Bielanach.
Człowiek, po którym też została taka piękna spuścizna pism duchowych, który był dla wielu ludzi przewodnikiem duchowym. Opowiada się o, o, o ojcu Piotrze, że on jako młody człowiek szukał <clears throat> swojego miejsca w kościele i przybył kiedyś do jakiejś małej wspólnoty zakonnej, o której wiedział, że wśród tych mnichów jest ktoś bardzo świątobliwy. I poprosił o spotkanie z tym, z tym mnichem. I kiedy doszło do tego spotkania, ten świątobliwy mnich siedział sobie na ławeczce w ogrodzie, karmił ptaki. I ojciec Piotr mówi: ojcze, co to znaczy zdobyć świętość? A ten mnich po chwili ciszy, namysłu, mówi do niego tak: Jeśli, pamię- jeśli będziesz pamiętał, że Bóg ciebie kocha, to będziesz święty. A jeśli będziesz pamiętał, że Bóg ciebie bardzo kocha, to będziesz bardzo święty. I takie proste przesłanie ojciec Piotr dostał na swoje życie od tego mnicha. Z jednej strony bardzo proste, a z drugiej przemodlone, przeżyte przez wiele lat, przemyślane. Co to znaczy, że, że Bóg nas kocha? Co to znaczy, że On nas bardzo kocha? Dzisiaj trochę rozjaśnia nam to Ewangelia. Kiedyś pamiętam, nie, nie rozumiałem kompletnie tego tekstu błogosławieństw. Mówię, co to za bycie szczęśliwym, kiedy, kiedy jest się ubogim, albo kiedy jest się smutnym, albo uciszanym, albo prześladowanym. Jakie w tym szczęście? I pamiętam, jak mi ten, to słowo się otworzyło, te błogosławieństwa mi się otworzyły, kiedy zrozumiałem, że trzeba je czytać od końca. Że to słowo błogosławieni, to ta obietnica bycia błogosławionych, błogosławionymi jest związana z tym, co na końcu. Błogosławieni to ci, do których należy Królestwo Niebieskie. Szczęśliwi to ci, którzy będą pocieszeni. Szczęśliwi to ci, którzy posiądą ziemię. Szczęśliwi to ci, którzy będą nasyceni, którzy miłosierdzia dostąpią. Jakże szczęśliwi ci, którzy Boga oglądać będą.
Szczęśliwi, święci, ci, którzy będą nazwani synami Bożymi. I paradoksalnie właśnie jest tak, że, że można być tymi błogosławionymi nawet wtedy, kiedy się jest ubogi w duchu, nawet kiedy, kiedy się człowiek smuci, nawet wtedy, kiedy jest uciszany, nawet wtedy, kiedy łaknie i pragnie sprawiedliwości. To są takie sytuacje, które wydaje się nam, że są przeklęte, że my ich nie chcemy, a z drugiej strony są pewnym opisem naszego życia, że nie ma takiego życia człowieka, w którym nie byłoby doświadczenia smutku, bycia uciszonym albo niewysłuchanym. Takiej sytuacji, w której już mógłbym powiedzieć, że tak, to ja już przeżywam w pełnię sprawiedliwości. Nie, wielu z nas doświadcza niesprawiedliwości, prześladowań. I Jezus mówi, ja to widzę. Dla mnie też w tym słowie błogosławieństw jest niezwykle ważne to, że Jezus popatrzył na ludzi. Jezus, widząc tłumy, wyszedł na górę, popatrzył na tych ludzi, widział ich twarze. I jak kiedyś pięknie komentował ksiądz Józef Tischner, mówiąc, że błogosławieństwo to jest pieśń, którą Bóg wyśpiewuje nad swoim ludem. On widzi tych ludzi, patrzy na nich, widzi właśnie to, te wszystkie sytuacje, w których oni doświadczają ubóstwa, bo Łukasz napisze po prostu błogosławieni ubodzy, nawet nie ubodzy w duchu, tylko ubodzy. Dzisiaj jakże ta sytuacja dotyka bardzo wielu ludzi, którzy tracą pracę, którzy tracą zarobek, którzy boją się, czy będą mieli za co kupić jedzenie, zapłacić rachunki. Ale Jezus opisuje też na, nasz, nasz smutek, smutek różnoraki, ale może też taki smutek związany z troską o kogoś, kto jest chory. Mamy swoich bliskich, którzy zachorowali na, na COVID, którzy są w szpitalach albo nawet nie mogą być w tych szpitalach, bo, bo już się tam nie mieszczą. To są takie sytuacje.
I, i wobec takich sytuacji Bóg wyśpiewuje tę swoją pieśń. Właśnie możesz być pocieszony. Możesz do, doświadczyć sprawiedliwości we mnie. Możesz oglądać Boga. W takich sytuacjach możesz oglądać Boga. W takich sytuacjach jak klamra, to, to jest to, co spina ten tekst, to są te, dwa, te dwie obietnice. Do ciebie będzie należało Królestwo Niebieskie. Co to znaczy? Właśnie, że w tych sytuacjach będzie w tobie królował Bóg. W tych sytuacjach będzie w tobie królował Bóg. I to będzie dla ciebie źródłem szczęścia. Jeśli będziesz pamiętał, że Bóg ciebie bardzo kocha, będziesz bardzo święty. Będziesz bardzo błogosławiony. Dzisiaj jest też dzień, kiedy wspominamy <clears throat> wszystkich świętych, jak wspomniałem, tych, którzy, których imiona znamy, którzy są dla nas ważni. I także tych wszystkich świętych, których imiona nie są wypisane w jakimś kanonie świętych. I myślę, że to jest też bardzo taki ważny dzień, kiedy warto sobie przypomnieć, że, że święci mogą nam coś dać. Pamiętam taką historię związaną z kardynałem Newmanem, dzisiaj już świętym kardynałem Newmanem, który był synem duchowym Filipa Nereusza. Dzieliło ich sporo czasu, jeśli chodzi o epoki życia, ale Newman był zachwycony Filipem Nereuszem, tym świętym uśmiechniętym, tym świętym, który miał pragnienie bycia misjonarzem, ale nigdy nie wyjechał, został we Włoszech. I kiedyś Newman mówi tak, że odkrył w świętym Filipie Nereuszu to, że on mówił tak: od świętego Benedykta odkryłem to, kim mam być. Od świętego Dominika, co mam robić, a od świętego Ignacego, jak to robić. Bardzo piękne odkrycie tego, tej pięknej postaci Filipa Nereusza. Myślę, że dzisiaj każdy może, może zaczerpnąć z tego skarbca tradycji świętości w Kościele. Każdy święty może nas czymś inspirować. I oczywiście nie chodzi o to, żeby znać ży- życiorysy ich wszystkich, ale właśnie, żeby być zainspirowanym kimś. Bóg lubi indywidualność i ta, ta świętość, którą ktoś odbijał w naszym życiu, ona oczywiście będzie bardzo e, oryginalna.
Ale warto dzisiaj zobaczyć, że jesteśmy dziedzicami też takiego skarbca. Świętych, którzy mogą nas wiele nauczyć, inspirować, wspierać.